Wyobraź sobie, że przez całe życie uczono cię, jak osiągnąć sukces. Mówiono ci, pracuj ciężej, wstawaj wcześniej, bądź bardziej produktywny, optymalizuj każdą minutę. Ale co jeśli to wszystko jest nie tylko niepełne, ale wręcz błędne? Co jeśli prawdziwy klucz do szczęścia, bogactwa i spełnienia jest tak prosty, że większość ludzi go ignoruje? Zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o wszystkich poradach, które słyszałeś. Musisz mieć żelazną dyscyplinę. Bez pracy nie ma kołaczy. Sukces to samotna droga. Ile razy próbowałeś wdrożyć te rady, a mimo to czułeś się wypalony, samotny, jakbyś biegł w miejscu? Ile razy miałeś wrażenie, że robisz wszystko jak trzeba, a jednak czegoś brakuje? Dziś pokażę Ci, dlaczego to, co naprawdę otwiera drzwi do wszystkiego, nie ma nic wspólnego z charówką, a wszystko z drugim człowiekiem. I nie, to nie jest banał. To jest nauka, to są historie z życia, to jest praktyka, która zmienia wszystko. Zostań ze mną do końca, bo pod koniec dam Ci wyzwanie, które, jeśli podejmiesz, może być początkiem Twojej największej życiowej zmiany. Zacznijmy od mitu, który zatruwa nasze pokolenie. Wyobraź sobie typowego samotnego wilka, przedsiębiorcę, który nie śpi, nie je, nie odpoczywa, bo sukces nie śpi. Widzisz go na Instagramie, LinkedInie, w reklamach kursów. Zawsze sam, zawsze w biegu, zawsze na szczycie. Ale czy kiedykolwiek zastanowiłeś się, ile w tym prawdy, a ile marketingu? Pamiętam, jak sam wpadłem w tę pułapkę. Przez lata wierzyłem, że muszę być samowystarczalny. Odrzucałem pomoc, bo prawdziwi zwycięzcy radzą sobie sami. Efekt? Wypalenie, chroniczny stres, poczucie pustki, mimo sukcesów na papierze. Może znasz to uczucie. Masz osiągnięcia, ale nie masz z kim ich dzielić. Masz setki znajomych w social mediach, ale w trudny dzień nie masz do kogo zadzwonić. Zatrzymaj się teraz i odpowiedz sobie szczerze. Kiedy ostatni raz naprawdę rozmawiałeś z kimś o tym, co czujesz? Nie o pracy, nie o pogodzie, ale o tym, co cię boli, co cię cieszy, co cię napędza. Czy masz wokół siebie ludzi, którym możesz zaufać bez obaw o ocenę? Współczesny świat gloryfikuje samowystarczalność do granic absurdu. Mamy być produktywni, niezależni, odporni na wszystko, ale nauka mówi coś zupełnie innego. Najdłuższe badanie szczęścia na świecie, Harvard Study of Adult Development, pokazało, że to nie IQ, nie majątek, nie status społeczny, a jakość relacji decyduje o tym, jak długo i jak szczęśliwie żyjemy. Zanim zdradzę ci ten jeden nawyk, chcę, żebyś przez chwilę się zastanowił, co według ciebie sprawia, że ludzie są naprawdę szczęśliwi. Czy to pieniądze, sława, władza, a może coś zupełnie innego?
Wyobraź sobie dwie osoby. Pierwsza osiągnęła wszystko, o czym marzyła: dom, samochód, karierę, podróże. Druga nie ma wielkiego majątku, ale ma wokół siebie ludzi, którzy ją kochają, wspierają, z którymi może śmiać się i płakać. Kto według ciebie jest szczęśliwszy? A teraz pomyśl, do której z tych osób jesteś dziś bliżej? Badania są jednoznaczne. Robert Waldinger, dyrektor Harvard Study, powiedział: największym zaskoczeniem jest to, jak bardzo relacje wpływają na nasze zdrowie i szczęście. Dbanie o relacje to dbanie o siebie. To nie jest slogan, to twarde dane z 85 lat badań. Pozwól, że opowiem ci historię. George Vaillant, jeden z głównych badaczy Harvard Study, opisał przypadek mężczyzny, który przez lata był samotny, skupiony na karierze, zamknięty w sobie. Miał pieniądze, miał sukces, ale w wieku 60 lat przyznał, że czuje się pusty. Dopiero gdy zaczął odbudowywać relacje z rodziną, przyjaciółmi, poczuł, że naprawdę żyje. Z drugiej strony historia kobiety, która przez całe życie nie miała wielkich osiągnięć zawodowych, ale była otoczona bliskimi. W trudnych chwilach mogła liczyć na wsparcie, a jej poziom szczęścia i zdrowia był wyższy niż u wielu ludzi sukcesu. Zatrzymaj się teraz i odpowiedz sobie szczerze. Czy znasz kogoś, kto ma wszystko, a mimo to jest nieszczęśliwy? A może znasz kogoś, kto nie ma wiele, ale promieni spokojem i radością? Co ich różni?
Czas na konkrety. Dlaczego relacje są tak potężne? Po pierwsze, to najlepszy system zarządzania stresem. Gdy masz wsparcie, twoje ciało szybciej wraca do równowagi po trudnych wydarzeniach. Po drugie, relacje to źródło szans i rozwoju. Najlepsze okazje w życiu, praca, współpraca, inspiracja przychodzą przez ludzi, nie przez algorytmy. Po trzecie, szczęście to nie efekt sukcesu, ale jego przyczyna. Badania pokazują, że szczęśliwi ludzie są bardziej produktywni, kreatywni, lepiej radzą sobie z porażkami. A co daje najwięcej szczęścia? Jakość relacji. Cytat, który warto zapamiętać. Szczęście to jedyna rzecz, która się mnoży, gdy się ją dzieli. Albert Schweitzer. Zróbmy szybki test. Weź kartkę i długopis. Wypisz 5 osób, z którymi masz najbliższy kontakt. Teraz przy każdej z nich napisz, kiedy ostatni raz rozmawiałeś z nią szczerze, bez pośpiechu, bez telefonu w ręce. Jeśli minęło więcej niż miesiąc, to sygnał, że czas coś zmienić. Zadaj sobie pytanie, czy te osoby cię wspierają, inspirują, motywują, czy raczej ciągną w dół, krytykują, podcinają skrzydła. Twój kapitał relacyjny to nie liczba kontaktów, ale jakość więzi. Czas na konkrety. Jak budować ten jeden nawyk, który otwiera wszystko? Po pierwsze, planuj kontakty. Wpisz w kalendarz rozmowę z przyjacielem, rodziną, nawet jeśli to tylko 10 minut. Traktuj to jak najważniejsze spotkanie tygodnia.
Po drugie, słuchaj aktywnie. Gdy rozmawiasz, odłóż telefon, patrz w oczy, zadawaj pytania. Pokaż, że naprawdę ci zależy. Po trzecie, wyrażaj wdzięczność. Raz w tygodniu napisz do kogoś wiadomość z podziękowaniem za coś konkretnego. To buduje mosty i wzmacnia więzi. Po czwarte, dywersyfikuj relacje. Nie ograniczaj się do jednej grupy. Poznawaj nowych ludzi, angażuj się w różne środowiska. Każda nowa relacja to nowe możliwości. Po piąte, ucz się rozwiązywać konflikty. Nie unikaj trudnych rozmów. Mów o swoich uczuciach, słuchaj drugiej strony, szukaj rozwiązań, nie winnych. Pozwól, że podzielę się czymś osobistym. Przez lata byłem typem samotnego wilka. Wydawało mi się, że sam dam radę, że nie potrzebuję nikogo. Dopiero gdy zacząłem świadomie budować relacje, moje życie się zmieniło. Pojawiła się radość, spokój, poczucie sensu. Największe sukcesy przyszły wtedy, gdy miałem z kim je dzielić. Najtrudniejsze chwile przetrwałem dzięki wsparciu innych. Zastanów się, czy nie jest tak, że najpiękniejsze wspomnienia to te, które dzielisz z kimś bliskim? A najtrudniejsze momenty stają się lżejsze, gdy masz obok siebie kogoś, kto rozumie? Wyobraź sobie siebie za 10 lat. Masz sukces, pieniądze, uznanie, ale nie masz z kim świętować, nie masz komu się zwierzyć, nie masz do kogo zadzwonić w kryzysie. Czy to jest życie, którego chcesz? Czy to jest prawdziwy sukces? A teraz wyobraź sobie inną wersję siebie. Może nie masz wszystkiego, o czym marzyłeś, ale masz wokół siebie ludzi, którzy cię wspierają, inspirują, motywują. Każdy dzień jest pełen sensu, bo nie jesteś sam. Którą wersję wybierasz? To nie tylko kwestia emocji. Badania pokazują, że osoby z silnymi relacjami rzadziej chorują, szybciej wracają do zdrowia po operacjach, mają niższy poziom stresu, lepszą odporność, wolniej się starzeją. Samotność jest tak samo szkodliwa jak palenie 15 papierosów dziennie. To nie metafora, to dane z badań. Zatrzymaj się i pomyśl, czy dbasz o swoje relacje tak samo jak o dietę, ruch, sen. A przecież to właśnie one mają największy wpływ na twoje zdrowie. Mam dla ciebie wyzwanie. Przez najbliższe 7 dni codziennie zrób jedną rzecz, która buduje relacje. Zadzwoń do kogoś, napisz wiadomość z podziękowaniem, zaproś na spacer, pomóż komuś bezinteresownie. Po tygodniu zobaczysz, jak zmienia się twoje samopoczucie, energia, motywacja. Zapisz swoje obserwacje, jak się czujesz, co się zmieniło, czy pojawiły się nowe szanse, inspiracje, pomysły? Człowiek jest istotą społeczną, samotność go niszczy. Carl Gustav Jung. Nie licz lat swojego życia, licz przyjaciół, których masz. Anthony Douglas Williams. Największą wartością w życiu są ludzie, których spotykasz i relacje, które budujesz. Jim Rohn. Nie masz czasu? Zacznij od małych kroków. Zamiast scrollować telefonu w autobusie, zagadaj do współpasażera. W pracy zapytaj kolegę, jak się czuje, naprawdę, nie z grzeczności. W domu wyłącz telewizor i spędź 10 minut na rozmowie z bliskimi. To drobiazgi, które budują wielkie zmiany.
Nie wiesz, jak zacząć? Po prostu napisz: hej, dawno nie rozmawialiśmy, co u ciebie? Większość ludzi czeka na taki sygnał, ale boi się zrobić pierwszy krok. Wyobraź sobie za miesiąc, pół roku, rok twoje relacje są silniejsze niż nikodo. Masz wokół siebie ludzi, którzy cię wspierają, inspirują, motywują. Każdy dzień jest pełen sensu, bo nie jesteś sam. Jak zmieni się twoje życie? Jakie nowe możliwości się pojawią? Jak będziesz się czuł? Przez prawie 100 lat naukowcy szukali sekretu dobrego życia. Odpowiedź jest prosta. Relacje. To one dają szczęście, zdrowie, sukces. To one otwierają wszystko. Moje wyzwanie dla ciebie. Przez 7 dni skup się tylko na jednym nawyku. Budowaniu relacji. Wybierz jedną strategię z dzisiejszego odcinka i wdrażaj ją codziennie. Podziel się w komentarzu, co wybrałeś i jakie masz efekty. Zasubskrybuj, aby dostawać więcej takich treści. Pamiętaj, twoje życie to suma twoich nawyków. Uczyń nawyku budowania relacji swoim priorytetem numer 1. Zobacz, jak otwiera się przed tobą zdrowie, bogactwo i szczęście, których szukałeś. Zasubskrybuj nasz kanał Psychologii Obfitości i zapraszam do wybrania kolejnego filmu, który pojawił się na ekranie.